Witam Was, zapraszam na rozkład partnerski. No, sprawdzimy sobie energię tej Waszej relacji, jak to wygląda obecnie na najbliższą przyszłość. No, pomiędzy Wami i wokół Was. Pamiętajcie, rozkład ogólny, więc nie bierzcie wszystkiego mm, tak na, na sztywno. Weźcie to, co z Wami rezonuje, tak jak czujecie, że to jest dla Was, bo no nie może być dla, dla wszystkich, tak? Że proszę o takie mądre podejście i taki dystans. My wiemy, co jest dla nas, my to czujemy zawsze, więc o tym pamiętajcie, na to Was wyczulam. No dobrze, bierzemy teraz sobie takie ogólne energie obecnej sytuacji i najbliższej przyszłości. Drogie karty, poproszę, co chcecie powiedzieć o tej relacji tutaj. Sprawdzimy sobie energię kobiety i mężczyzny indywidualnie każdego z nich, jeśli chodzi o daną sytuację, jak to wygląda pomiędzy nimi, jeśli chodzi o jakieś blokady czy problemy, każdy z nich, jak to czuje, postrzega, uczucia wobec siebie i jakie są zamiary. Dobrze, ja to przesunę tak troszeczkę. O, i tak będzie lepiej widać. I sobie już będę mówić. No, obecna sytuacja to jest taka ho, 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 tak wam się coś tutaj buja, coś wam się rozjeżdża. Nie ma jakiejś pewności. Co to za energie trzecie? Kto tutaj jest jeszcze oprócz was? Jak to wygląda? Brak decyzji, e, taka nieumiejętność odnalezienia się w tym wszystkim. No, traktujemy sobie na lekko. E, taka przygoda, lekkość, żyjemy chwilą, cieszenie się, ale to, mm, to jakby jest też obciążające, ponieważ tutaj pokazani są ludzie, którzy czują napięcie, czują nerwowość, czują się niezręcznie w tej całej sytuacji i być może albo ty, albo ta, ta osoba jesteście tak sparaliżowani tą świadomością, że to tak się nie da długo, tak się nie da cały czas, że tutaj no Oczekiwane jest jakieś podjęcie decyzji, określenie się, czy ty będziesz ze mną, czy nie, zrób coś, a on nie robi, on nie odpowiada, on gdzieś tam, no, gdzieś tam się jakby mm, odsłania od tego. Wiesz, człowiek nie umie tutaj zrezygnować, wyjść tak po prostu z tego życia, mm, w którym jest aktualnie, być może właśnie z jakiejś relacji innej. Mm, nie ma odwagi, brak tutaj takiej, no takiej decyzji, która by mnie jakby zmieniła wszystko w moim otoczeniu i wymagałaby ode mnie wyjścia poza tą strefę bezpieczeństwa, którą ja znam. Także jest przeciąganie czegoś w czasie, też takie bawienie się w kotka i myszkę, gdzieś takie może trochę uciekanie od jakiejś odpowiedzi, ukrywanie uczuć, ukrywanie w ogóle swoich myśli, strach, lęk, tak źle, tak niedobrze, jak zrobię tak jest niedobrze, tak zrobię też jest niedobrze, nie wiem co mam robić. Jeśli chodzi o przyszłość, to Wy macie bardzo dużą szansę na to, aby stworzyć relację, ale wiązałoby się to właśnie z tym, że, że należy podjąć to działanie, wykonać ten ruch, jakby odejść od tego, w czym jestem do tej pory. Bo jeśli tego nie zrobisz, a tu człowiek się pokazuje, że, że on jest wylękniony i może tego nie być w stanie zrobić. Jeśli tego nie zrobi, to on jakby poświęca tą miłość, poświęca całą swoją tą uczuciowość, to swoje oddanie, życie w zgodzie ze sobą dla dobra sytuacji, dla, dla dobra innych ludzi, dla, dla całej relacji. Tu jest pokazana, wiecie co, taka, mm, no smutno to wygląda, ale to hmm, nie teraz, nie w ten sposób, nie, nie w tych okolicznościach. Być może nie dam rady. I ja mm, udaję, że nie widzę tego, co fajnego, co nas łączy, tej takiej szansy. Wiem, że mamy szansę na taką mm, stabilność i na coś trwałego i możemy to rozwijać, budować, ale ja gdzieś tam się od tego jakby odsuwam, umykam, bo tutaj powoduje ta relacja bardzo duży konflikt w moim życiu, napina mnie, ja w tym jestem pogubiony, więc tutaj ta osoba się jakby wymiguje gdzieś z tego i możecie czuć takie właśnie odkładanie w czasie albo takie gdzieś tam, no dzisiaj się nie zobaczymy, może za tydzień, albo za tydzień ci coś powiem, tak jakby cały czas gdzieś próbował z tobą takich gierek, bo, bo, bo nie umiem sobie poradzić z tą całą sytuacją emocjonalnie, za słaby jestem na takie zmiany i będę chciał to jakoś obejść bokiem.
Poświęcić tą miłość. To, co nagle spotkało mnie, może nieplanowane, ale przyszło. Nie dam rady, nie mam siły i tak jakbym mm, a ten swój lęk i on jest taki duży, czuję, że, że większy niż ja na takie coś. Bo jeśli chodzi o mężczyznę, to on jest taki mocno zblokowany niepewnością tej sytuacji. Tak jakby się obawia, że mm, bardzo zwraca uwagę na aspekty materialne, na to, czy nie będzie mu brakować, czy nie będzie Wam brakować, jak to będzie, kiedy ten świat się zmieni, kiedy tutaj wszystko by się jakby zaburzyło, przereorganizowało i takie byłoby nie, no inne, nowe. Trzeba byłoby w to wejść, zapanować. Ja się bardzo boję tego momentu, tej zmiany. To mnie blokuje. Nie, jakby tego tak nie czuję tak pewnie, nie czuję się w tym tak dobrze. E, kobietę mogą natomiast powstrzymywać jakieś osoby, może nie tak wprost, ale świadomość o tym, że one istnieją. Jakby kobieta może obawiać się konfliktu ze strony jakiejś osoby bliskiej jej. Tutaj jakby boi się tego, co, co by ta osoba powiedziała, jakby się zachowała i to jest dla niej problemem. Jakby, no, jak w sobie to poukładać, żeby znaleźć tą odwagę na spełnienie tej relacji. Czuję jakiś taki, wiesz, taki pręgierz, jakąś energię taką, e, która gdzieś jest w otoczeniu i ma duży wpływ, ma dużo do powiedzenia. Więc oboje jesteście jakby podparci do takiego muru. Każdy się gubi w jakiś tam swój sposób, jest takie sparaliżowane i mm, czuje tą niepewność. Jeśli chodzi o uczucia, o to, co, co tam w sobie nosicie względem siebie, mężczyzna jest przywiązany do tej kobiety i taki mm, naprawdę gdzieś tam ona w nim zagościła, zamieszkała. Miejsce w jego sercu ona ma, ale to nie jest wystarczające, aby on właśnie wychodził z tego swojego życia, z tej codzienności, aby się mógł zdecydować nagle, teraz, w tym momencie, na jakąś brawurę, że ja po, polecę tutaj po bandzie i zmienię swoje życie. Wylękniony jestem, ale mam do ciebie uczucia. Gdzieś jak wierzę, czuję, że mm, To jest bardzo wartościowa relacja, znajomość, jak, jak dla niego. Kobieta jest taka pogubiona w tych swoich uczuciach. Cała sytuacja, jaka teraz się zadziewa, już jakby odbiera jej pewność, odbiera jej już nawet myślenie. Ona już nawet, tak jak może jakiś czas temu była taka pewna tych uczuć i swoich, i jego, to teraz ona się w tym wszystkim gubi. Ona czuje taki lęk, taki paraliż, takie pogubienie. Ja bym powiedziała, że tutaj kobieta w tej relacji jest mniej na siłach, aby coś zrobić w kierunku zmiany, żeby ta relacja mogła się spełnić, niż mężczyzna. Kobieta może mieć takie też okoliczności wokół niej, które ją bardziej blokują, paraliżują i też powodują, że ona musi ukrywać swoje uczucia, gdzieś tam się kłóci z nimi, nie dopuszcza ich. Jest w sumie to jest taka biedna, taka pogubiona w sobie. Teraz to sobie myślę, ja już nawet nie wiem, czy ja, czy ja tak naprawdę go kocham, co tutaj się zadziewa, o co tutaj chodzi. Przychodzi takie potężne zmęczenie. I kobieta, i to jest taki stan, w którym no, trzeba na siebie uważać, bo jeśli chodzi o zamiary, jakie by ona miała względem niego, względem tej relacji, to ona jest tak zestresowana, tak zblokowana, tak wylęknięta tego wszystkiego przez to, co się zadziewa, że będzie chciała mm, gdzieś to właśnie odwlekać w czasie, jakąś rozmowę, jakąś decyzję, e, taka zesztywniała, taka osłupiała, gdzieś straciła siły na, na rozmowy, tak jakby uchodzi z niej powietrze. Paraliż taki ją bierze, sztywność dosłownie, poprzez to, że tak wiele się dzieje wokół Was i jest, są inne, inni ludzie i, i te sytuacje nasze życiowe nie są takie raz praz, że my możemy się rozstać i być razem, tylko wiele jest innych jeszcze okoliczności, które pociągnięte by były za, za nami. Więc ja już jestem taka, yy, taka już w ogóle gdzieś tam zamknę się w sobie, nie odezwę, udam, że czegoś nie widzę, przemilczę. Tak jakby ona mm, tak traciła siłę i takie przekonanie, że to się może udać, że ona da sobie z tym radę, że, że, że tak po prostu gdzieś milknie, tak się wycofuje, tak się blokuje. Mm, nie ma tej e, takiej energii tryskającej do, do jakiejś zmiany, do takiego zapędu w jego stronę. Tak jakby ona gaśnie w tej relacji poprzez to, jak to wszystko wygląda, co się dzieje. Opadają jej emocje, jest taka gdzieś zamknięta w sobie, smutna. W przeciwieństwie do mężczyzny. Mężczyzna ma tutaj poważanie do tej kobiety i on byłby w stanie powoli, drobnymi kroczkami coś robić, zmieniać, wykonywać jakąś pracę, ażeby ta relacja mogła się rozwijać malutkimi kroczkami. Tak jeden po drugim, malutki, tup, tup, takie kroczki. Ja troszkę, troszkę, troszkę powoli, ale z jego strony jest taki, gdzieś taka energia w zamiarach, że dobrze, ja tutaj będę robił to, co mogę, ile mogę, z siebie dawał, zainwestuję w tą relację, może nie będzie to na łapu capu, ale ja się gdzieś tam wyciszę, zrobię sobie porządek w głowie i pomału wokół siebie będę to robił. Mężczyzna jest bardziej na tak, on jest bardziej na siłach. Kobieta może czuć taką powagę tej sytuacji, która ją mm, po prostu ją podcina jej e, całe jej emocje i ona taka jest podupadnięta i gdzieś mocno zamknięta, zablokowana w sobie i trudno nawet jest się z nią jakby skomunikować szczerze, bo ona ukrywa bardzo wiele przeżyć, to co nosi tam wszystko w sobie odnośnie tego, co się dzieje, jakby zachowuje w głębi siebie już, bo jakby ona już traciła ten taki polot, który miała na początku tej relacji, że, że coś jest możliwe, że to się spełni, że to się uda. No nie, ona już taki popada w taką, w taką smutną szarość, że jednak to, to, to raczej się gdzieś tutaj nie spełni. Jakby, no brakuje tego zaangażowania z jej strony, bo gdyby ona dołączyła z swoim jakimś wigorem, z odwagą do tego mężczyzny, to razem byliby w stanie wykorzystać właśnie tą szansę, która jest im dana na budowanie tej przyszłości i wyglądałoby to bardzo obiecująco. Ale na ten moment, jak widać, brakuje tej gotowości i no i wiadomo, nie należy niczego robić na siłę, bo wszystko ma swój czas, ma swoje miejsce i no coś jest po coś, tak? Więc na ten moment może jeszcze nie jest to ten moment jakiejś takiej poważnej zmiany i trzeba sobie jeszcze coś przeżyć razem, jeszcze coś poprzerabiać i, i zobaczycie, jak to będzie dalej się mm, rozwijać. A na ten czas karty mówią o takiej energii wokół tej waszej relacji i was samych. No dobrze, dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.